Miarka i poziomica bardzo przydają się podczas jakichś remontów lub składania na przykład nowych mebli. Ale czy wiedzieliście, że istnieje poziomica i miarka udźwiękowiona? Jest to właśnie ona i w tej chwili mam przed sobą tabliczkę brajlowską i zmierzymy za pomocą niej jej szerokość.
28 centymetrów, 9 milimetrów.
Jak usłyszeliśmy, miarka powiedziała nam dokładną szerokość tej tabliczki, dzięki czemu osoby niewidome mogą samodzielnie zmierzyć różne przedmioty i wiedzieć, jaka jest ich szerokość czy długość. To urządzenie posiada również w sobie poziomicę, którą uruchamiamy za pomocą tego przycisku i stawiamy.
0 milimetrów. Poziomica.
Słyszymy, że jest prawie równy poziom. Gdy ją przekręcimy trochę w górę, słychać dźwiękowo, że już jest powierzchnia nierówna. I dzięki temu możemy sprawdzić, czy dana powierzchnia, na której postawiliśmy poziomicę, jest równa.